W każdy weekend w centrach handlowych w pobliżu portu w Shenzhen panuje ogromny ruch, a klientami są tu nie tylko mieszkańcy Shenzhen, ale także duża liczba mieszkańców Hongkongu i Makao. Duża liczba klientów wynika z coraz wygodniejszego połączenia pomiędzy miastami w strefie Wielkiej Zatoki Guangdong-Hongkong-Makao. Dobre skomunikowanie autobusów i metra w Shenzhen z autobusami transgranicznymi oraz transportem w Hongkongu zapewniło dużą wygodę pomieszczenia się w strefie Wielkiej Zatoki. W przeszłości, ze względu na różne systemy transportu publicznego w Shenzhen i Hongkongu, mieszkańcy musieli używać dwóch rodzajów walut – dolarów hongkongskich i yuanów. I teraz wystarczy zeskanować jeden kod Q R, aby łatwo przesiąść się do transportu publicznego w innym regionie. Można też wybrać się własnym samochodem do pozostałych dwóch obszarów, korzystając z mostu Hongkong-Zhuhai-Makao. Otwarcie mostu skróciło czas przejazdu pomiędzy tymi trzema miastami z trzech godzin do około czterdziestu pięciu minut. I w ciągu pięciu lat od jego otwarcia dla ruchu przez most przejechało siedem i pół miliona pojazdów, a między tymi trzema miastami przemieściło się trzydzieści sześć milionów osób. I dzięki wygodnemu i szybkiemu transportowi praca w innej dzielnicy, a mieszkanie w innej stała się stylem życia wielu ludzi w strefie Wielkiej Zatoki Guangdong-Hongkong-Makao. Ułatwienia dotyczą nie tylko transportu. Miasta strefy Wielkiej Zatoki są ze sobą powiązane w takich dziedzinach, jak na przykład edukacja, opieka medyczna, zabezpieczenie społeczne i kultura. Współpraca między miastami rozszerzyła się od turystyki, wizyty rodzinnych i zakupów po zatrudnienie, przedsiębiorczość i życie codzienne. Aby promować integrację rynku tych trzech regionów, w strefie Wielkiej Zatoki wprowadzono standardy Wielkiej Zatoki, obejmujące dwadzieścia pięć dziedzin, takich jak żywność, tradycyjna medycyna chińska, transport, opieka nad osobami starszymi i logistyka. I będą one dalej rozwiązane w przyszłości. Jako jedna z czterech największych obszarów zatok na świecie, strefa Wielkiej Zatoki Guangdong-Hongkong-Makao obejmuje jedenaście miast i stanowi światowe klasy grupę portów. Miasta te są ze sobą ściśle powiązane geograficznie i gospodarczo, a każdy z nich ma swoją własną charakterystykę i zgromadziło dużą liczbę kreatywnych młodych ludzi. Jeśli miałabym opisać ten obszar jednym przymiotnikiem, byłby to tętniące życiem.